Cześć, dzisiaj spotykam się z Maciejem Golińskim.
Witajcie.
Cześć Maciej.
Cześć.
<laughs> Fajnie, że chciałeś się spotkać. Spotykamy się rzadko, ale regularnie w sumie już od wielu, wielu lat.
To prawda.
Maciej Goliński jest autorem książki Inside Bar. Książka, która wygrała nagrodę publikacji roku w 2016 roku. Chociaż pewność dawno.
Jakoś tak. Dawno to było. <laughs>
Już żartowaliśmy sobie, że nie pamiętasz, co jest w środku.
To prawda.
W każdym razie zawsze myślę, że nikt nie powie lepiej o książce niż sam autor. Nie chodzi tutaj o jakieś mówienie w samych superlatywach, ale generalnie co autor chciał przekazać i co w tej książce może być no, ciekawego czy wartościowego dla czytelników. Książka jest, nie ma takiej książki na pewno w Polsce. Może kilka książek jest na rynku anglojęzycznym. Książka, która raz koncentruje się na czymś bardzo, bardzo konkretnym, czyli na Inside Barze. Jest to malutki, malutki wycinek w ogóle wszystkich, wycinek wycinków.
Wycinek wycinków. Tak.
No właśnie, to dlaczego Inside Bar? Czy to jest lepsze niż inne rzeczy, czy...
Dlaczego Inside Bar? Dobre pytanie. Wiesz co, tak naprawdę to złożenie dwóch elementów. Z jednej strony trochę przypadek, bo Inside Bar jako sama formacja nie jest lepszy czy gorszy od innych formacji. Takich formacji, które działają, na pewno jest wiele. Natomiast to, co było dla mnie ważne, to żeby pokazać, że to, co jest siłą w tradingu, to bycie profesjonalnym i bycie ekspertem. Profesjonalnym traderem rozumiem osobę, która przygotowuje się do tego tradingu w sposób systematyczny, w sposób, który kończy się stworzeniem trading planu. I jeżeli próbujemy mieć 2, 5, 7 różnych systemów, oczywiście potem możemy mieć, to na początek jest to niezwykle trudne, więc lepiej zacząć od jednej rzeczy. I ta książka miała być takim przykładem, że mniej często znaczy więcej, czyli koncentracja oznacza, że możemy dużo więcej wyciągnąć z tej jednej formacji, niż w przypadku, gdybyśmy mieli siedzieć i opowiadać o 10 różnych formacjach.
Czyli ty stwierdziłeś, że napiszesz książkę o Inside Barze, bo uważasz, że w tym kierunku, że tak powiem, może iść taka specjalizacja.
Tak.
Wiem, że kiedyś mówiliśmy o napisaniu książki Luki cenowe. Nie wiem, czy dlatego, że tak się zmęczyliśmy przy tej książce Inside Bar, że już tego nie zrobiłeś, ale to jest na przykład inny kierunek, tak, w którą też traderzy mogliby chcieć na przykład pójść.
Tak, to jest, można powiedzieć, taka monografia, czyli taki Kompendium wiedzy na temat jednej konkretnej formacji, a inside bar to, tak jak mówię, przypadek. No, ja mam takich formacji rozpracowanych, myślę, że kilkanaście i po prostu wziąłem pierwszą z brzegu, akurat tą formację zawsze lubiłem i pomyślałem, że jest dodatkowo prosta, bo niektóre są trochę bardziej skomplikowane. No i tak padł wybór.
No dobra. Mam w takim razie pytanie, bo no już też trochę Cię znam i też trochę tradingowo Cię znam, bo to już też no, wiele lat temu, ale też pomagałeś mi w tradingu. I z jednej strony no ta książka jest przesycona cyferkami, po prostu jest tabelka, tabelka, tabelka. No to można pomyśleć, że po prostu kochasz te cyferki, ale z drugiej strony jakby znając Ciebie osobiście, myślę, że wcale tak bardzo nie kochasz tych cyferek. No i teraz
Jak można kochać, nie kochając?
jak można kochać nie kochając, no?
Tak. Jak mówimy o trading planie, to musimy uzmysłowić sobie dwie bardzo ważne rzeczy. Ludzie myślą, że trading plany, systemy zarabiają. I to jest jedno z większych nieporozumień, jakie można w ogóle sformułować na temat tradingu.
Mhm.
Taka wizja początkującego inwestora to przychodzi do mnie i mówi tak: Maciek, daj mi taki trading plan, który będzie zarabiał, ja go uruchomię, pojadę na Malediwy i będę raz na miesiąc wypłacał pieniądze z banku.
Mhm.
Trochę prześmiewcza ta wizja, ale naprawdę ludzie myślą, że na tym polega trading. A w takim razie, skoro nie na tym, to na czym? Trading plan tak naprawdę ma pełnić dwie funkcje. Po pierwsze, ma być czymś, co porządkuje nasze emocje.
Mhm.
I teraz, trading to są przede wszystkim emocje i te emocje są naprawdę trudne do... Szukam właściwego słowa, przychodzi mi takie słowo okiełznania, bo to nie chodzi o to, żeby przestać czuć, czy żeby udawać, że nic nie czujemy, czy żeby próbować kontrolować swoje ciało, bo to wszystko tego się nie da zrobić.
Mhm.
W związku z tym my musimy nauczyć się żyć ze swoimi emocjami, ale w taki sposób nauczyć się żyć, żeby te emocje nam wysyłały sygnały, które będą nam pomagały w tradingu.
Mhm.
I teraz dochodzimy do kluczowego tematu, mianowicie skoro są emocje, to te emocje musimy się nauczyć czytać. A żeby się nauczyć czytać emocje, to musimy gdzieś zbudować trading plan. Potem jak ten trading plan tradujemy, widzimy, w których miejscach wychodzi dobrze, w których miejscach wychodzi źle, co nam działa, co nie działa. I tu dochodzimy do drugiego elementu tego trading planu, mianowicie nie ma czegoś takiego jak uniwersalny trading plan. Każdy ma swoje własne przekonania na temat tradingu. Jedni wierzą, że trzeba w długim terminie działać, inni wierzą, że trzeba w krótkim. No praktycznie co trader to zupełnie inna historia.
Mhm.
I teraz, jeżeli ja mam jakieś przekonania i to przekonanie ja w nie głęboko wierzę, to ja mogę w oparciu o taki trading plan działać. Jeżeli nie, To nie. I do czego mi są potrzebne cyferki? Cyferki są mi potrzebne do tego, żeby czemuś móc zaufać. Czyli ja to nazywam, to jest taka moja proteza psychiczna, żeby radzić sobie z taką nieprzewidywalnością rynku, z drawdownami, z zaskoczeniami, które rynek codziennie praktycznie przynosi.
Mhm.
I teraz, jeżeli ja, podając konkretny przykład, przebadałem 27 tysięcy inside barów, to mogę powiedzieć, że prawdopodobieństwo wystąpienia jakiegoś konkretnego ciągu, czyli konkretnego złożenia pewnych przypadkowych sekwencji jest takie lub takie, tak?
Mhm.
To oznacza, że ja wiem, że ja muszę być przygotowany, że raz na jakiś czas wystąpi coś, co dla przeciętnego Kowalskiego wydaje się nieprawdopodobne.
Mhm.
Mnie jest łatwiej to zaakceptować, kiedy wiem, że statystycznie, historycznie takie rzeczy się już zdarzały.
Mhm.
I stąd potrzebne mi są cyferki, które są taką historią, dzięki której mogę oprzeć się w przyszłości i bardziej zaufać swojemu planowi.
Czyli rozumiem, że takie podstawowe założenie w ogóle, od którego można by wyjść, czytając tę książkę, to jest to, że wierzysz, że inside bar po prostu działa, tak? I to widzę, że...
Inaczej, ja nie wierzę, że inside bar działa, to badania na temat inside baru spowodowały, że uwierzyłem, że ta strategia działa, tak?
Okej, czyli po prostu odwrotnie jak powiedziałem.
Tak, no bo to nie było tak, że na początku był inside bar i moja wiara, tylko na początku był inside bar i pytanie, czy działa?
Rozumiem.
I zadawałem sobie to pytanie codziennie, robiłem coraz więcej testów i gdzieś tam w pewnym momencie rzeczywiście te testy były na tyle trwałe i na tyle stabilne wyniki, że powiedziałem, no dobra, są pewne obszary, gdzie on rzeczywiście daje statystyczną przewagę i wtedy warto tą przewagę wykorzystać.
No tutaj widzę, że w jednej z pierwszych tabeli w książce prezentujesz takie bardzo proste badanie, w którym otwierasz transakcję na wybiciu inside bara i zamykasz po x dni. I na przykład gdy się zamknie transakcję po pierwszym dniu, no to wychodzi na to, że inside bar daje przewagę 1,1%, tak?
Tak.
Czyli w 51,1% zamknie się w tym kierunku, w którym nastąpiło wybicie.
Tutaj ważna rzecz, ktoś mówi 1%, co to jest? I ja wtedy lubię podawać przykład z kasyna. Kasyna to są jedne z najbardziej zyskownych przedsięwzięć, które można sobie wyobrazić. Jeżeli idziemy do kasyna na przykładową ruletkę, to są czarne, czerwone i to, co powoduje, że kasyno wygrywa, to jest to zero, które nie ma swojego koloru. I prawdopodobieństwo, że to zero wypadnie, jest 2,2%. I te 2,2% daje w długim czasie kasynu olbrzymie pieniądze. W związku z tym tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Na tych 2% zbudowali Las Vegas.
W związku z tym nie obrażajmy się na 1 czy 2%, natomiast upewnijmy się, że w długim czasie po prostu taka przewaga jest.
Mhm.
Tak?
No dobra.
Czyli mamy powiedzmy już taką jakąś tutaj twoją odpowiedź odnośnie cyfr, to jest jedna rzecz. W książce omawiasz 13 filtrów. Jako filtr traktujesz właśnie jakiś tam konkretny schemat czy sytuację inside bara, tak, który może go wzmocnić lub osłabić lub pozostać neutralnie.
Taki dodatkowy element, który...
No i robisz to w sposób bardzo matematyczny, czyli badasz wszystkie inside bary, czyli 28 tysięcy, no i potem wychodzi ci 28 i no, 28 to jest 28 647.
27? <laughs> A 28? Okej, 27 z haczykiem, dobra, nie kłóćmy. A, no widzisz, jesteś dokładniejszy. <laughs>
I potem na podstawie tego wyciągasz, na podstawie tych matematycznych wniosków wyciągasz, matematycznych rezultatów wyciągasz jakieś wnioski.
Mhm.
Robisz badanie w trzech ujęciach czasowych. W ujęciu, jak to nazywasz, krótkoterminowym, czyli kiedy po jednym dniu zamykasz transakcję, czy zamykana jest transakcja, w ujęciu po 5 dniach i po 10 dniach. No i teraz czasami jest jeden filtr, który w każdej skali daje tobie sprzeczne informacje.
Działa inaczej.
No i jak do tego teraz podejść? Czy ktoś ma oceniać w takim razie, jaki horyzont czasowy go interesuje, czy może do tego podchodzi, że jak coś się sprawdziło w trzech ujęciach, to wtedy temu ufasz, a jak się sprawdziło w jednym tylko, to nie ufasz?
Mhm.
Jak do tego podejść?
Nie. Dlaczego robiłem trzy różne perspektywy czasowe? Zakładałem, że ta książka ma być dla różnych typów inwestorów. Są osoby, które lubią koncentrować się na krótkim terminie, są osoby, które lubią być w rynku długo. No i teraz zdecydowanie zalecam, żeby najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki typ tradingu jest spójny z moją osobowością. Podając mój przykład, ja jestem typem ewidentnego raptusa i nie ma nic gorszego i trudniejszego niż długoterminowe czekanie. Natomiast mobilizacja w krótkim czasie i takie koncentracja krótkoterminowa przychodzi mi stosunkowo łatwo. W związku z tym, wiedząc o tym, ja wiem, że ten krótki termin jest dla mnie łatwiejszy do zaakceptowania w tradingu. I teraz, jeżeli już wiemy, jakim jesteśmy typem osoby, typem tradera, to koncentrujmy się na tym obszarze czasowym, który jest zgodny z naszymi potrzebami. W związku z tym dla krótkoterminowców patrzmy na tabelkę odnośnie tych krótkich terminów. Jeżeli ktoś szuka długich terminów, to wtedy patrzy, jak zachowuje się inside bar w długim terminie. Czyli chodziło o to, żeby dać jednoznaczną informację statystyczną, która może pomóc mi zaufać w sytuacji, kiedy jestem krótkoterminowym, średnioterminowym lub długoterminowym inwestorem.
No dobra, a teraz ja tak spróbuję może trochę podrążyć i powiem, że jeżeli załóżmy, że wychodzi, że w tym krótkim terminie jakiś konkretny filtr, załóżmy, niech to będzie zamknięcie inside bara w kierunku wybicia, daje rzeczywiście przewagę, ale potem w średnio i długoterminowym już nie daje tej przewagi.
Dobra.
Czy to nie jest może jakiś taki no nie wiem, statystyczny przypadek jakiś, że w tym krótkim terminie coś nam tam wyszło, co tak naprawdę, no czego tak naprawdę szukamy, no czy można na takim oparciu, można się po prostu pokusić o budowanie strategii?
Znaczy tak, tu są dwa pytania, więc rozbiję odpowiedź na dwie części. Czy statystycznie jest to wystarczająca próbka do tego, żeby powiedzieć sobie, że to jest przewaga trwała? Na tak postawione pytanie nie wiem, bo nie jestem statystykiem. Pamiętajmy o tym, ja to robiłem po to, żeby przekonać siebie do tego, żeby móc tradować dany setup, tak? W związku z tym na końcu jest człowiek i to człowiek realizuje pewną strategię i ja wierzę, że ten człowiek w tej strategii jest niezwykle istotny. Natomiast, żeby ten człowiek był spokojny, żeby był konsekwentny w realizacji, potrzebuje wiary, potrzebuje pokonać swoje wewnętrzne demony i te cyferki mają temu służyć, tak?
Mhm.
W związku z tym, tak.
Mogę ci przerwać? Czy nie chodzi, że za wszelką cenę bronisz tych cyferek, tylko bardziej tutaj cały czas stawiasz siebie, że to one ciebie mają przekonać, a tak do końca ciebie nie interesuje, co tam statystyk by powiedział, czy ktoś inny, to ciebie ma przekonać, żebyś ty jak będziesz przyciskał kupuję, to po prostu masz 100% wiedzieć, że chcesz to zrobić.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, bo pamiętajmy o tym, że to, co badamy, to badamy przeszłość. Nawet jeżeli ona by była zrobiona super dokładnie statystycznie, to to jest tylko przeszłość.
Mhm.
I mówi się wiele o tym, że ta przeszłość się powtarza w przyszłości i tak dalej. I ja nie mam takiej absolutnej wiary co do silnych fundamentów pewnych ogólnych stwierdzeń analizy technicznej. Natomiast w to, w co wierzę, to wierzę w to, że nawet jeżeli nasza strategia nie jest do końca super zyskowna, ale my potrafimy ją konsekwentnie realizować, to ta konsekwencja przyniesie nam dużo ważniejszy, pozytywny wynik niż to, czy strategia jest trochę lepsza lub trochę gorsza z punktu widzenia badań statystycznych.
Rozumiem. No dobra, czyli tutaj też mamy odpowiedź na to pytanie. No i kolejna kwestia, no bo cała książka można powiedzieć, że jest jakieś krótkie wprowadzenie o tym, jak działa inside bar, dlaczego według Ciebie działa, to jest takie też trochę no, jakaś taka Twoja filozofia na ten temat. To jest jakiś krótki wstęp. Potem jest druga część, w której dosyć dokładnie analizujesz 13 filtrów i te niektóre filtry są dosyć ciekawe. I potem trzecia część, gdzie jest rozdział o take proficie, stop lossie i zamieszczasz kilka przykładowych strategii. Natomiast skupmy się na razie na tej drugiej części, gdzie omawiasz te filtry. Co ja jako osoba, która zainteresowała się Inside Barem, chce się w czymś konkretnie wyspecjalizować, jak ja mogę podejść do tych filtrów? Czy mam nagle zacząć handlować na podstawie tego, co tam w książce napisałeś, czy to ma być dopiero jakiś początek czegoś większego? Jak do tego podejść?
To muszę się cofnąć trochę do tego pierwszego pytania, które było na początku sformułowane. Czyli ja wierzę, że fundamentem w tradingu jest ten trading plan. I teraz, ilekroć rozmawiałem z ludźmi, to okazuje się, że ludzie mają problem ze zbudowaniem pierwszego trading planu, bo nie wiedzą, czy to będzie dobre, czy to będzie złe, czy powinni iść w prawo, czy w lewo.
Mhm.
I trudno im podejmować takie decyzje, które ja sugeruję. Wybierzcie dowolną ścieżkę i sprawdźcie, gdzie ta ścieżka was prowadzi. Jeżeli was prowadzi w złą stronę, to cofnijcie się do ostatniego rozwidlenia, wybierzcie drugą stronę i metodą prób i błędów dojdziecie w to miejsce, w które chcecie dojść.
Mhm. Mhm.
Natomiast to wymaga rzetelności, sumienności pracy i większość ludzi przeraża, mówiąc nadzwyczajniej. Ta książka miała być takim narzędziem dla tych, którzy samodzielnie gdzieś nie czują się na siłach, żeby tą drogę przejść. W związku z tym, jeżeli sama podstawa, czyli inside bar, przypada im do gustu i gdzieś potem chcą sprawdzić, jakie elementy tego inside baru są silne, jakie elementy działają pozytywnie, jakie elementy nie, to to jest odpowiedź na to pytanie, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli ja wybiorę sobie filtr w postaci pewnego wewnętrznego układu w inside barze, czy ten układ ma znaczenie, czy nie, tak? Zawsze jak budowałem jakąkolwiek strategię, to zadawałem pytanie, co będzie jeśli? I tutaj stawiałem konkretne pytanie i próbowałem znaleźć odpowiedź.
Mhm.
I te filtry są niejako odpowiedzią na 13 różnych pytań, które w przypadku Inside Baru ja bym sobie postawił.
No dobrze, no to postawiłeś sobie 13 pytań i teraz ja czytam odpowiedź, już nie pamiętam teraz, załóżmy o zmienności.
Mhm.
Czyli czytam twoją odpowiedź na ten temat, czyli wychodzi, strzelam, bo już nie pamiętam, jakie tam dokładne wnioski z tego wyszły, że jednak jak inside bar jest mały, no to jednak jest to filtr wzmacniający ten inside bar i co ja z tym mogę zrobić? No bo sama wiedza, ta wiedza jeszcze nie jest, to jeszcze nie jest coś, co by mogło spowodować, że ja zawieram transakcję.
Tak.
Więc to nie jest jakby taki ten finalny produkt, a wszyscy czytają tą książkę, żeby jednak zarobić.
Tak.
A więc co ja z tym mogę, z tą wiedzą, co mogę zrobić?
Tak. No, masz dwie opcje. Albo jeżeli jesteś super leniwy, to bierzesz gotową strategię, tak? Ja tego nie polecam, bo uważam, że to paradoksalnie wydłuża proces.
Twoją strategię z tej części trzeciej, tak?
Tak, z tej części trzeciej. Bierzesz gotową strategię i ją używasz, tak? I potem wyciągasz, starasz się wyciągać wnioski, ewentualnie coś modyfikować. A to, do czego zachęcam i dlatego jest część druga, to jednak do tego, żeby próbować zbudować w oparciu o moje badania, czyli masz wykonaną odpowiedź na pytanie, jak cząstkowe elementy zachowują się w konkretnych sytuacjach,
Mhm.
Swój trading plan, tak? Jeżeli wiesz, że mały inside bar, czyli tam, gdzie jest ta zmienność wygasająca, spodziewamy się tej eksplozji zmienności, ma dużo większe szanse sukcesu, no to w tym momencie szukamy właśnie takich określonych miejsc na rynku. I ten element może być bardzo dobrym początkiem do zbudowania sposobu wejścia na rynek. Jeżeli ja sobie potem popatrzę na to, jak działają stop lossy przy inside barze, gdzie i w jaki sposób stawiać take profity, gdzieś do tego dorobię zarządzanie wielkością pozycji, to jestem w stanie przy pomocy wyników, które masz w tej książce, zbudować swoją własną strategię, nie wykonując całej tych badań. Bo żeby wykonać badania, tak naprawdę musisz nauczyć się programować,
Mhm.
no i zaprząc komputer do pracy. I to jest często duży kłopot dla inwestorów. Tutaj mają gotowe odpowiedzi na 13 pytań i potem mogą z nich w dowolny sposób
Czyli można na przykład oprzeć, jeżeli filtr jest silny, na przykład można na tym oprzeć konkretnym filtrze swoją strategię, dołożyć tam stop loss, ewentualny take profit, czy czasowy, czy taki no, nominalny, w jakiejś konkretnej kwocie wyrażony.
korzystać.
Zarządzanie kapitałem, zdefiniować rynki, na których chcemy grać i moglibyśmy grać, ale jednocześnie można ten filtr spróbować połączyć z jakimś innym filtrem na przykład, tak?
Tak.
I założyć, że one oba jeszcze wzajemnie się też wzmacniają. Z ilością filtrów pewnie, jak się domyślam, w jednej strategii nie ma co przesadzać, bo to się potem może jakoś no, przeoptymalizować albo utrudnić trading, że nie będziemy po prostu w ogóle zawierali żadnych transakcji i ten. Czyli to jest ta taka wersja dla takich bardziej, rozumiem, to ona wcale też nie jest, powiedziałeś, nie dla leniwych, czyli dla takich ludzi leniwych odesłałeś do części trzeciej, ale...
Tak. No tutaj jednak musisz wykonać pewną pracę, prawda? Musisz złożyć te elementy cząstkowe w ten trading plan. Musisz sprawdzić, czy to efekt końcowy działa tak, jakbyś oczekiwał, że działa, więc trochę tej swojej pracy trzeba włożyć.
Mhm.
Natomiast no, olbrzymia część pracy, którą trzeba wykonać przy budowaniu jakiejkolwiek strategii, to jest sprawdzenie pewnych hipotez. No i te hipotezy zostały przeze mnie tutaj w tej drugiej części zweryfikowane.
Okej. No dobrze, czyli część druga dla tych pracowitych, część trzecia, no to mamy konkretne strategie, czyli strategia jedna krótkoterminowa, dwie średnioterminowe, dwie długoterminowe i nawet strategia mechaniczna. No właśnie, no bo to ludzie lubią takie gotowe rozwiązania, ale ty nie lubisz im dawać tych gotowych rozwiązań, ale w końcu w tej książce dałeś.
Tak. Tak, no powiem tak, no to była długa dyskusja, czy dać, czy nie. No bo ja z jednej strony doskonale wiem, gdzie przeciętny inwestor się wysypuje.
Z drugiej strony wiem, czego on potrzebuje. Problem polegał na tym, że to, co do czego chciałbym go zachęcić, to on w dużej mierze nie jest na to przygotowany. W związku z tym, jak mam do wyboru nie przekonać go do mojej wersji, a rozumiem, że
A ty byś chciał go bardzo przekonać do części drugiej.
ja bym bardzo chciał go przekonać, żeby to była początek do jego drogi budowania własnej strategii, tak? Natomiast jeżeli mimo tego, że usłyszał, mimo tego, że przeczytał, mimo tego, że zrozumiał różne podejścia, on jednak jest przy swoim, no to wolę, żeby wziął gotową strategię i tą strategię tradował, niż albo sobie wmówił, albo po prostu przynajmniej uczciwie przed sobą powiedział, że tej strategii nie ma, albo sobie wmówił, że ją ma i po prostu działał bez strategii, bo to jest najbardziej ryzykowny rodzaj tradingu, jaki można sobie wyobrazić. Działamy na zasadzie jakoś to będzie.
No dobra, Maciej, czyli mamy podsumowaną część drugą i trzecią książki. Czy masz coś takiego, co byś chciał powiedzieć o tej książce? Jakie myślisz, jakie są może najsilniejsze strony tej książki, albo dla kogo ta książka jest napisana, czy coś innego od siebie, co myślisz, że może mieć jakąś wartość, czy może kogoś zachęcić, no bo też ciebie osobiście znam i wiem, że nie pisałeś książki dla pieniędzy, no napisałeś, miałeś jakąś taką ochotę, nie wiem tak do końca jaka była twoja motywacja, no ale wiem, że to nie były pieniądze. To była jakaś chęć może podzielenia się jakiś tam ze swoimi przemyśleniami, więc no zupełnie szczerze teraz możesz powiedzieć, dlaczego ktoś miałby kupić twoją książkę, a może kto ma jej w ogóle nie kupować, bo to mu nic nie da.
Tak, no co jest siłą tej książki? Na pewno siłą tej książki jest to, że ja w niej bardzo szczerze przedstawiam pewien aspekt tradingu. Myślę, że jak nazwę głośno rzecz po imieniu, o której się doskonale wie i mówi w środowisku, to znaczy, że jest bardzo duża grupa ludzi, którzy prezentują swój sposób tradingu po to, żeby na tym zarabiać. Czyli zarabiają poprzez sprzedaż szkoleń, sprzedaż różnych materiałów przy tych szkoleniach i w związku z tym oni chcą taki stworzyć mit o niezwykłej skuteczności swojej metody. Ja temat i szkolenia, i pisania książek, i uczenia mam za sobą. Natomiast rzeczywiście tutaj bardzo trafnie określiłeś, zawsze jak szkoliłem, to miałem taką misję, żeby pomóc temu człowiekowi, który siedzi po drugiej stronie stolika i po prostu spowodować, że jego trading będzie lepszy, bardziej zyskowny, mniej bolesny. I w tej książce mówię o wszystkich tych aspektach tradingu w sposób niezwykle szczery. Tam, gdzie uważam, że coś działa, tam mówię, tam, gdzie uważam, że nie działa, mówię. I to jest moim zdaniem pierwsza rzecz, która jest... Zresztą ktoś, kto mnie zna, doskonale wie, że jestem oceniany jako niezwykle uczciwa i szczera osoba w tej branży. Druga ważna rzecz to właśnie sposób budowania strategii, bo ja tutaj nie tylko daję gotowe rozwiązania, ale pokazuję, jakie kolejne kroki trzeba wykonać.
Mhm.
I teraz ja wierzę, że dużo ważniejsza od efektu końcowego jest wykonanie pewnej pracy. Jakby ktoś mnie zapytał, co jest moim największym atutem, to mnie powiedział nie wiedza, nie doświadczenie, ale przebyta droga w ciągu tych już ponad dwudziestu kilku lat tradingu, bo ta droga nauczyła mnie jednej prostej kwestii, mianowicie są potknięcia, są drawdowny, są okresy, kiedy zupełnie ten trading nie idzie, ale jeżeli się trzymamy konsekwentnie pewnego podejścia do tradingu, to to podejście wyprowadzi nas z tych manowców na właściwe tory. I to podejście pokazuje. I to jest druga rzecz, do której bym zachęcał. No i trzecia rzecz to jest olbrzymia dawka informacji statystycznych, które można łatwo wykorzystać, jeżeli ktoś chce zbudować w oparciu o Inside Bara swoją własną strategię.
Ale szczerze trzeba powiedzieć, że nie jest to książka, którą się czyta do poduszki przed zaśnięciem i to jest jakaś rozrywka, tylko po prostu czyta się tą książkę w jakichś warunkach, kiedy można się skupić i kiedy później jesteśmy gotowi też popracować trochę nad tymi danymi, tak?
Tak. Tak, absolutnie tak.
Czyli to jest po prostu początek drogi, a nie jakiś tam
Znaczy ja bym nawet nie powiedział, że to jest początek, to jest pewnie środek drogi, bo ten początek trzeba zbudować w oparciu o inne książki, które dadzą dobry taki background początkowy.
okej, jeszcze samemu, z inną książką.
W momencie, kiedy ktoś ma za sobą solidne początki, to to moim zdaniem jest dobra rzecz, pod warunkiem, i o tym nie mówiliśmy, a to warto powiedzieć, że chce zainwestować w siebie. Uważam, że najlepsza inwestycja na rynku to nie inwestycja w setupy, to nie inwestycja w magiczne wskaźniki i tak dalej, tylko inwestycja w siebie, czyli rozwój swoich kolejnych umiejętności traderskich, które powodują, że jesteśmy lepiej przygotowani do tego, żeby się zmierzyć z innymi traderami na rynku, bo tak naprawdę trading to jest nic innego jak takie trochę zawody, gdzie każdy walczy z każdym.
Mhm.
I w związku z tym, żeby moja strategia, moje podejście, mój trading był lepszy, ja muszę być lepiej przygotowany niż inny zawodnik. I ja do tego tak podchodzę, trochę jak do sportu.
Mhm.
I tutaj to podejście można zobaczyć w tej książce.
No dobrze, czyli polecamy książkę dla kogoś, kto jest gotowy do pracy i kto musi lubić mimo wszystko w jakiejś tam postaci tego Inside Bara.
Tak. Tak, oczywiście, bo jeżeli Nie chcę działać w oparciu o inside bara, to bez sensu, bo to kupowanie i koncentrowanie się na czymś, co tak naprawdę nie jest stroną, w którą chcę iść.
No dobrze, Maciej, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Miło było się spotkać i mam nadzieję, że dla Was też rozmowa była pomocna i część z Was może przekonało do zakupu, no a część z Was powiedziała nie, muszę szukać w innych kategoriach.
A część was przekonało, że nie kupować, to także ważna odpowiedź. <laughs>
Dokładnie. Też mi kiedyś powiedziałeś, że jeżeli się do czegoś gdzieś dochodzi się, że się czegoś nie wie, to też jest jakieś tam uświadomienie sobie czegoś ważnego.
To jest ważna odpowiedź. Na sam koniec taka dykteryjka. Najciekawsze pomysły inwestycyjne przychodziły mi do głowy wtedy, kiedy zakładałem sobie, to będzie działało, ale wtedy, kiedy robiłem mnóstwo badań, dochodziłem do wniosku, nie, to nie działa, to nie działa, to nie działa. Mówię, no dobra, jakby tak wszystko odwrócić kotem, jak kota ogonem odwrotnie i zrobić dokładnie na odwrót. I nagle była eureka. I w związku z tym odpowiedź, że coś nie działa, jest bardzo cenną informacją, naprawdę.
Można grać zawsze odwrotnie.
Można grać odwrotnie. Też informacja, że coś nie jest dla mnie, jest bardzo cenna, bo to znaczy, że coś innego jest dla mnie.
Dokładnie. Dzięki w takim razie i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki. Hej.